Do they go for these kills in the air? That's what we're about to see as we've seen them both drop now. And Izakooo on our screens. See what they're able to do right off the bat. It's so tough.
They haven't dropped instantly.
Let's go helicopter strat.
Neither one of them.
Helicopter. Is it going to be a helicopter strat from both of them?
They're both going for the same one.
Oh my god.
They're both going for the same helicopter. <laughs> Who's going to get there first?
Oh my god. They're both going for it. Who gets there first? I mean, you send all four players essentially at that helicopter.
Isaac's there first.
Yep, there it is. Izakooo gets it straight away. You can <laughs> see the disappointment on the face of Pawnyhoff.
Now he's looking for it. Oh my goodness.
Rocket's found one.
Isaac's found one. Rocket's found the actual kill. He's cleaned that up. They need one more. They need one more.
There it is.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Izak, a przed wami kolejny odcinek z gry Call of Duty Warzone. I tym razem odcinek turniejowy, bo zagraliśmy z Rocketem na turnieju Twitch Rivals w formule duo versus duo na składy. O co w tym chodzi? Otóż, moi drodzy, była drabinka właściwie turniejowa, gdzie dwa duety, prawda, oddzielne łączyło się w jedną drużynę czteroosobową i grało się na składy, ale te dwa duety w tej jednej gierce rywalizowały między sobą o to, który duet zdobędzie więcej fragów. I tak po dwóch grach sumowało się te fragi jednego i drugiego duetu i patrzyło się, kto wygrał i przechodził dalej. Więc taka była formuła, myślę, że bardzo sprawiedliwa, bo lobby było wspólne dla obu drużyn, także fajna sprawa. Emocje naprawdę były niesamowite podczas tego turnieju. Walka była do samego końca. Zresztą w tym odcinku możecie sobie pooglądać najfajniejsze, najlepsze akcje z tego turnieju. Jednocześnie chciałem wszystkim widzom podziękować serdecznie za kibicowanie, bo myślę, że gdyby nie kibice, to by się nie udało zajść tak daleko. No i z takich oczywiście informacji przy okazji, od razu wam pokażę co i jak, bo na pewno się zastanawiacie, z jakim loadoutem grałem, więc tu już wam pokazuję, moi drodzy, zagrałem sobie z loadoutem FAR plus CAR, standardowy zestaw do Fara, Agency, wzmocnienia ciężka, Kolba Rider, magazynek, ten najlepszy oczywiście, ten 50 ammo, no i chwyt Field Agent, bo zasłaniam troszeczkę to kamerką, to jest oczywiście FAR, CAR, standardowo cała góra, czyli tłumik, ta lufa najdłuższa, laser taktyczny, celownik snajperski, grzbiet FTAC Sport, to wszystko jest ustawione po to, żeby jak najszybciej zoomować, żeby jak najszybciej przycelować, prawda, żeby ten ADS był jak najszybszy. Do tego Semtex ogłuszający, saper, żeby dostawać mniejsze obrażenia od wybuchów, przesada, dwie bronie, wzmocnienie, żeby szybciej zmieniać broń, to przy snajperce jest mega, mega ważne, więc to taki mój loadout, moi drodzy, na turniej. Akurat grałem z Karem. Do tego na pewno też dużo ludzi pyta, co to za wtyczka. Otóż mam wtyczkę Warzone Companion, która pokazuje mi po prostu, jaki jest poziom danego lobby już na start, prawda, mniej więcej jaki jest poziom, jaki jest średnia KD tego lobby. To oczywiście jest pi razy drzwi, bo to zbiera informacje, zdaje się, z rozgrzewki i na tej podstawie sprawdza KD graczy, więc to nie zawsze będzie takie celne, powiedzmy, jak już po zakończeniu meczu na stronie SBMM Warzone, ale na pewno fajna sprawa, przydatna, żeby wiedzieć, co się dzieje. Zresztą cały czas aktualizowany ten Warzone Companion jest, także fajna sprawa. I oczywiście przypominam też o kodzie izak, jak sobie tutaj znajdziecie, tutaj gdzie jestem, właściwie zasłaniam, ale tutaj macie wesprzyj twórcę. Oczywiście jak sobie klikniecie w ten przycisk, możecie wpisać kod izak, jeżeli kupujecie jakieś skiny, a teraz się pojawiło ich sporo, Z tego co widziałem, ten skin mi się mega podoba, wam powiem. Kurczę, nie wiem, czy nie zrobić jakiegoś kusza challenge z tym skinem, bo ten skin jest taki kozacki, naprawdę jest taki, Jezus, taki klimatyczny, naprawdę jest super. Także, kurczę, długi wstęp w sumie, ale myślę, że ważny wstęp. Jednocześnie mogę wam jeszcze powiedzieć z takich ustawień graficznych, bardzo ważna sprawa, włączyłem sobie NVIDIA Reflex małe opóźnienie, to low latency, czyli po to, żeby mieć jeszcze włączone ze wzmocnieniem, żeby mieć jak najmniejsze opóźnienie podczas gierki. To też się sprawdza naprawdę doskonale w przypadku Warzone'a. Fajnie, że taką opcję w ogóle do Warzone'a dodali, bo cała technologia bardzo idzie do przodu, także z tym NVIDIA Reflexem włączonym oczywiście rozgrywałem turniej. No i cóż, i życzę wam po prostu miłego oglądania i zapraszam na streamy codziennie rano od godziny 10, może poza sobotami, niedzielami, ale w tygodniu codzienne streamy od 10 tak do 16 są z Warzone'a, więc jak ktoś chce pooglądać oczywiście więcej dobrych akcji, to zapraszam serdecznie. Jakby ktoś miał jakieś pytania, to pytajcie na czacie na Twitchu. Trzymajcie się i miłego oglądania. Ostatnia osoba. I co to jest teraz? Remis mamy łączny.
Do trzech.
Łączny mamy. Remis jest do 3 teraz, no.
Hey, good luck, boys. This is a joke, but three.
Yeah, it is a joke. It's been almost 2 hours and we are still in round one.
<laughs>
Jeden fragment, to jest chore, stary, co się dzieje. No oni też lecą na helkę. Jeden na helkę leci u mnie. To jest pojedynek 50-50, stary.
No właśnie, o tym mówiłem.
To jest pojedynek 50-50. Albo ja, albo on.
Kurwa, Gaga wyskoczył od razu.
Mam helkę. Kurde, gdzie oni są? Nie widzę nikogo. Już kogoś w locie rozpiął.
Ja lecę, poleciałem storkę.
Superstore lecę. Leć stora. Jeden jest. Ilu masz?
Jednego.
Stop! Mamy to, mamy to!
No, nie, nie!
GG. GG. Nice, kurwa, jazda! Woo!
Dobrze!
Ja pierdzielę, ale kurde, wygrałem na pojedynek na helkę, stary, ale to już tak w ostatnim momencie kliknąłem. O kurde blade, Jezus Maria, jaki pojedynek, jak mi serce wali teraz. Matko Boska.
1-0.
Oh. Puściłem w typa helkę, już tego pierwszego przeciąłem, drugi dostał helką w pysk.
2.
Jazda! Dzisiaj musiałem wyjść na trochę z domu, bo Izako Boars ma właśnie bootcamp w eSports Performance Center i wpadłem do nich odwiedzić, zobaczyć, jak sobie radzą, jak przygotowują taktyki na mapę, a przy okazji dostałem możliwość sprawdzenia najnowszej technologii od NVIDIA, czyli NVIDIA Reflex, która służy do optymalizacji opóźnień w grach, a przy okazji takie opóźnienia w grach możemy sobie zmierzyć. A jak wiecie, dla profesjonalnych zawodników Counter-Strike'a, tak, czy dla przyszłych profesjonalnych zawodników Counter-Strike'a takie opóźnienie jest bardzo ważne i wiadomo, na najwyższym poziomie CS-a liczą się takie detale i tutaj wszyscy chcielibyśmy, żeby ten input lag był jak najmniejszy, prawda? Myślę, że dla każdego gracza Counter-Strike'a, nie tylko, oprócz samej gry oczywiście, to jest Ciągła walka o FPS-y. Myślę, że każdy z tym może się gdzieś tam zgodzić, że na jakimś etapie swojego gamingowego życia musiał walczyć o FPS-y w Counter-Strike'u, bo oczywiście FPS-y są bardzo ważne, bo to przekłada się na płynność i przyjemność później z rozgrywki. No ale właśnie, jak już zadbaliśmy o FPS-y, no to warto zadbać o kolejne szczegóły, które wpływają oczywiście na naszą grę i nasz performance podczas grania na jakimś tam wyższym poziomie. Bo okej, mamy FPS-y, to fajnie, to fantastycznie, ale oprócz tego zależy nam na jak najmniejszym sprzętowym opóźnieniu, prawda? Bo to też oczywiście wpływa. Na tym najwyższym poziomie absolutnie decydują piksele, decydują szczegóły, dlatego chcemy, żeby to opóźnienie było jak najmniejsze. No i tu właśnie z pomocą przychodzi nam NVIDIA Reflex, najnowocześniejsza technologia od NVIDIA, która ma pomóc przede wszystkim właśnie profesjonalnym graczom. Specjalnie podłączyliśmy sobie myszkę do monitora, żeby taką w ogóle mieć możliwość, bo dostałem też tutaj do tego specjalny monitor, oczywiście 360 Hz, FPS się zgadzają, Herce też. Pytanie, jak jest z tym input lagiem. Także tutaj przystąpimy sobie do tego specjalnego testu. Klikamy sobie po prostu mouse 1, no, żeby wystrzelić z akacza i zobaczymy, po jakim czasie tak naprawdę nasza gra i monitor zareaguje na to, co chcemy osiągnąć, czyli strzelić headshota. A tutaj zobaczycie ten szary taki prostokąt, który no, właściwie jest przyklejony do lufy tego akacza. Oczywiście po to, żeby zmierzyć, kiedy się pojawia ten błysk od oddania strzału i dzięki temu możemy zobaczyć dokładnie, w którym momencie klikniemy myszką, kiedy się ten błysk pojawi. Oczywiście te różnice będą minimalne, ale właśnie to sobie policzymy. Także strzelamy. No i to jest 16,7 milisekund, także to oczywiście bardzo mało, ale tak jak mówiłem, takie rzeczy mają znaczenie w Counter-Strike'u, żeby oczywiście ta wartość była jak najmniejsza. 13,9 milisekundy to na pewno jest bardzo dobry wynik, bo taki wynik myślę, że każdy profesjonalny gracz chciałby mieć na swoim sprzęcie. Ja ze swoich wyników na pewno jestem zadowolony, a pytanie, jak jest u Was? A przecież każdy może sobie to sprawdzić przy pomocy NVIDIA Reflex w Waszym GeForce Experience. Wszystko macie tak naprawdę, więc możecie sobie to sprawdzić. Co prawda ja mam specjalny monitor, gdzie mogłem sobie podłączyć myszkę do monitora, żeby to wszystko mierzyło, jakie jest opóźnienie przy kliknięciu myszą, ale oczywiście oprócz tego możecie sobie sprawdzić inne rzeczy, a dodatkowo zoptymalizować komputer po to, żeby to opóźnienie było jak najmniejsze. Od reportu?
Zeskok, zeskok,
Próbuję, próbuję! Musiałem dżukować, bo on mnie widział.
Podejrzewam.
Znowu leżę. Sam jesteś, ja się podnoszę sam. Blisko?
U mnie nade mną, nade mną.
Powalony jeden. Jeszcze hita dostał. Flashuję tam. I w środku.
Leży. W środku go powaliłeś?
Kurde. Dostałem fleszkiem.
Jestem też.
Na górze, na piętrze to powaliłem.
Dobra.
Wszedł do środka.
Ten kolejną. Podjeżdża, podjeżdża, podjeżdża. Zniszczyć go, kurwa. Dobra. Zostaw grę.
Wiszon! Ma zero. Zabili go.
Dostałeś fraga.
Dostałem fraga?
Tylko my nie żyjemy, no.
On jest last.
Jest lipa 15, minus 9, przegraliśmy jednym.
Nie gadaj.
Mhm.
Kurwa.
Jeszcze nikt nie. Uj, ten gość teraz też padł.
Kurwa mać! Nie wierzę, stary, no jak?
Ale jednym?
Nie wierzę w to, no. Lecę góra jeszcze. Tu trzeba zejść trochę niżej. Kosuję już. Powalony. Nalot na nas.
Kasetówkę jesteśmy. Kurwa, będzie krótko teraz.
Plecy mamy. Kurde, mnie obijał plery.
Na mnie, na mnie.
Zrobisz?
Nie, nie piknę go tu, bo on...
Daleka.
Pod nami się podnosi.
Powalony jeden. Daleko. Został hejta jeszcze, ja wiem. Powalony.
Powalony. Dobij go.
Zrobiłem, ale tu muszę krosować bliżej już.
Na mnie jest dwóch. O kurwa, potem nawet.
Flashuję.
Jestem gdzie jest snajpera. Luz, ja sobie go zafleszowałem, nie podchodź do mnie, patrz tylko, patrz tylko, szybko biega.
Ta. Powalony kolejny.
Do lewej, tak jak wcześniej powalę.
Kolejny jest bardzo bity.
Trzymaj mi to tylko, trzymaj mi to, nie schodź w ogóle z góry.
Po kewie. Powalony znowu.
Luz.
O, chociaż selfa nie ma, trafiam go jeszcze.
Dobiłem go.
O, jest, mordo.
O, to jest u ciebie.
Na mnie.
Ej, co jest kurwa, na taki dystans? Potrzebujecie?
A dobiłeś go? Go powaliłeś?
Nie, nie, nie.
Dwóch snajperów na bunkrze.
Strzelają do mnie!
Powalony w bunkrze.
Kurwa, tam jest dwóch powalonych. Na mnie jest typ. Kurwa, na mnie jest. No ja powaliłem tam Grasy swoje, grasy swoje.
Kurde. Ja nie mam szans. Nie, leżę.
Tu masz tutaj.
Nie, nie mam szans przeżyć tego. Nie było szans, nic więcej takiego nie mogłem zrobić.
Nice try, chłopie, 26 do 18.
O kurde, dobra.
Zajebiście.
26 do 18 to jest dobry skok.
Dobrze jest. Ale ty zajebiste, tam pokryłeś kurwa cudownie, gościu. Zajebiście.
No, się dało.
Kurde, dostałem kolejną. Uciekaj.
Kurwiszon.
No i mi się wydaje, to musi być ustawka, mordo. Przejęliśmy, kurwa, nie zaawansowaliśmy.
Cicho, cicho. Patrz, oni tylko na mnie się skupiają, zobacz, o co chodzi?
Ej, to jest nie do zrobienia, kurwa.
Co jest? Ja gułek jeszcze mam.
I właśnie tak myślałem, że tu masz głowę. Kurwa, czekaj.
To pożegnasz Czas zawalczyć o wolność, żołnierzu.
Musisz pokryć.
Gdzie on jest?
Wracasz na front, należy ci się.
Oznacz mi jakiś kontrakt, stary, coś do zrobienia. Ile fragów potrzebnych jest?
Dwa są potrzebne.
Módl się, stary.
Zbliża się gaz. Rzucam ogłuszający.
Powalony tam jest. Jeden zeskoczył już.
Gdzie, do lewej?
Z tego do lewej wyskoczył, tam głęboko do lewej i jednego powaliłem na górze. Skaczę. Kurwa, nara! Frajerze.
O! Jeszcze jeden, jeszcze jeden jest.
Tak, wiem.
Ode mnie, co ja go powaliłem.
Cała ekipa u mnie.
Wiem.
Powalony.
Dobijaj.
Leży kolejny. U mnie się biją.
Kurwa, nie wpadł mi ten frag za to.
Idę do ciebie po prostu. Za rączkę, mordo. Trzeba, kurwa, się trzymać. Sztukało?
Od prawej tu mam gości.
Plecy mamy dwóch. Po kewie.
Nara!
Kurwa, nice, nice rocket!
Dobry, dobry, mamy to!
Ja pierdolę, mamy to!
Ja 11 typów, dawaj kurwa, teraz to jest siła. Siła. Dobra, mamy to.
Kurwa, mamy to!
<laughs> Dobrze, dobrze, dawaj teraz 11 już kopiemy.
Ja pierdolę, stary.
Ja pierdolę.
O kurwa. Jak mi nie no, serce mi tak wali. O kurde, ale stary gościu skacze i jeszcze nawet spadochronił otworzył i dostał głowę i spadł i plackiem się zabił. Potem kolejny dostał w ryj.
Jest!
Ja pierdzielę. Ale były emocje, stary, to ja kurde, jeszcze że ten gułag miałem, nie? Ty już mówisz koniec, a ja nagle, o, gułag! I jeszcze kurde, taki gość, którego nie wiedziałem, gdzie on jest.
Kurwa, bo ja myślałem, że ty masz gułag. Ja ci mówiłem, ty masz gułaga? Ty nie, nie mam. Ja sobie myślę, kurwa, przecież nie miałeś gułagu w tej gierce.
Ja pierdzielę.
Goście w ogóle tam GG napisali, jak cię zabili, co nie? Ja już sobie myślę, ja już chłopie, kurwa, sobie myślę, rycie gościu. A to kurwa gułag, jazda.
Gułag i wygrałem i wróciliśmy. Kurde, dwa razy musiałem w ogóle chodzić Pago style w ogóle na kucaka najlepiej, żeby cię zrzucić.
Jest. Masakra.
Kurde, ale się udało, ty.
Chłopie, ja taki zesrany. Nie no, mi się chłopie łapy tak często, nie wiem, trzeba to kończyć już.
Ja pierdzielę, jaka jazda, ty.